Dzień dobry Państwu. Witam gorąco dzisiaj jako sam gospodarz. Marta inne obowiązki ją wezwały. Sam nie sam, bo z gościem, więc bardzo miło mi powitać Przemka Szymonika dzisiaj w studio.
Dzień dobry, witam, kłaniam się.
Cieszymy się, że Państwo jesteście z nami w dzisiejszej tej zwariowanej pogodzie, która nam się przydarzyła. Mam nadzieję, że jesteście w domach albo przynajmniej gdzieś w ciepłym, bezpiecznym miejscu i tę najbliższą godzinę spędzicie Państwo razem z nami, z czego się bardzo cieszymy. Przed audycją, Przemek, śmialiśmy się, że audycja mogłaby mieć tytuł Gdzie jest Przemo? A tak naprawdę gdzie ciebie nie ma, bo dużo działasz, dużo robisz. No ale zacznijmy od początku. Jak zwykle to się robi, zaczyna się od początku. Jak to się stało? Przemek jest, proszę Państwa, muzykiem, jesteś skrzypkiem z wykształcenia, tak?
No, skończyłem szkołę muzyczną, to można tak powiedzieć.
Mhm. Że jest. No i jak to się zaczęło? Jak ta muzyka się w twoim życiu zaczęła?
W ogóle zaczęło się od tańca. Nie jako tako od skrzypiec, od muzyki, w której gram, śpiewam i tak dalej, ale od tańca.
A. Mhm.
To jeszcze jak byłem małym ministrantem, zrobili u mnie w parafii wyjątek i już miałem 6 lat, kiedy zostałem ministrantem i jeden z naszych parafian, którego córki tańczyły już w zespole pieśni tańca Częstochowa, zobaczył, że nawet do pieśni religijnych w czasie mszy, tak, w czasie pieśni liturgicznych gdzieś mi tam noga skacze i tak dalej.
Okej. Mhm. I układy jakieś <laughs> proponujesz, tak?
Tak, że... No i wtedy pan właśnie, pan Marek Szczyrkowski podszedł do mojej mamy, czy może właśnie, żebym spróbował swoich sił w zespole.
Mhm.
No i tak się zaczęło z tą muzyką ogólnie, tak?
Mhm. A jakieś tradycje rodzinne, rodzice, dziadkowie, wujkowie?
I mama, i siostra mojej mamy, i wujek jakby trochę grali, ale to wszystko było takie amatorskie.
Mhm. Amatorskie. Okej, ale gdzieś tam ta muzyka się przewijała.
Amatorskie i
No dobra, ale mówisz tutaj, że o byciu ministrantem, a ja wiem o wcześniejszej historii twojej jednej, <laughs> też związanej z kościołem, a jakże. Natomiast no, jak to było z tym chrztem, powiedz.
tak, no ja może tego za bardzo nie pamiętam, ale z opowieści właśnie mojej mamy. Jak miałem chrzest, to podobno przez cały, calusieńki chrzest po prostu krzyczałem, darłem się w niebogłosy i wtedy ksiądz proboszcz Andrzej Sobota powiedział: no chłopcze, ty to będziesz śpiewał w życiu.
Mhm.
No i poniekąd się to spełniło, bo śpiewam trochę też, może nie tak ładnie jak twoja żona czy moja, ale coś tam sobie podśpiewuję.
Mhm. Tak. Ale jakoś sobie radzisz. No i nie tylko, że śpiewasz, ale jesteś tenorem. Proszę Państwa, tutaj zdradźmy <laughs> na marginesie, że tenory w chórach zawsze są posądzane o to, że wszystko zagłuszacie, jesteście zawsze najgłośniej, nic nie słychać, tylko tenory.
Bo to rzeczywiście trzeba się bardzo spiąć, żeby...
No tak jest, no, <laughs> taka partia. No ale widzisz, od urodzenia widocznie miałeś ku temu predyspozycję, żeby coś w tym kierunku robić. Czyli tak, czyli był chrzest, już pierwsze jakieś tam <laughs> powiedzmy zapowiedzi tego, co będzie.
<laughs> Tak.
A komunia? Jakieś solówki na komunii? Bo to też najczęściej tak bywa, że...
Tak, na komunii też śpiewałem piosenkę.
<laughs>
No ale to jakby już żadnej tam szalonej historii powiedzmy nie ma, ale też śpiewałem przy jakichś tam różnych okazjach w kościele, też się realizowałem.
Okej. Mhm, mhm. A kiedy był ten moment właśnie, że stwierdziłeś, nie wiem, czy sam, czy twoi rodzice wyczuli, że coś więcej trzeba by z tym zrobić, że to nie tylko tak jak dzieci, o, słodko sobie śpiewają.
Ciężko stwierdzić w sumie, no tak jak mówię, zaczęło się od zespołu pieśni tańca Częstochowa i taniec i śpiew tam, którego się uczyłem.
Mhm.
No i zaraz w sumie potem pojawiła się szkoła muzyczna, jakby już w drugiej klasie podstawówki, wtedy poszedłem do szkoły muzycznej i no tu też jest ciekawa historia, bo jakby w domu miałem pianino.
Mhm. I od razu były skrzypce, czy? Mhm.
Moja mama, siostra mojej mamy, ciocia też właśnie grały na pianinie, miałem pianino w domu i jakby miało być pianino.
Aha. Tak.
I po wszystkich egzaminach poklaskałem, pośpiewałem, powtarzałem, tak jak to na egzaminie wygląda i pani się pyta, jaki instrument.
Mhm.
No to mama od razu się odezwała, że fortepian. A ja mówię, no nie, no skrzypce.
Aha.
Ośmioletni chłopak, nie?
Mhm.
Ale mama mówi, no jak skrzypce, no pianino w domu jest, miało być pianino. No i wtedy pani tam twardą ręką wyprosiła mamę za drzwi, porozmawia poważnie z ośmioletnim chłopcem, no i zostały skrzypce.
Mhm.
Skąd mi się to wzięło, nie wiem, może zobaczyłem gdzieś w telewizji, może usłyszałem, nie żałuję.
Mhm. Mhm. A to jest ciekawe też, bo a propos właśnie tego, co rodzic, a co dziecko, to właśnie taka historia z naszej rodziny z kolei, kiedy Maja szła do szkoły muzycznej i właśnie też było to pytanie, była z mamą i też było pytanie właśnie o instrument, no i mama, no pianino wybierz, no fortepian, fortepian, wiesz, pianino, nie? A Maja, no dobrze, no to pianino, ale widać było, że coś nie tak jest, no i pani też to wyczuła i mówi, a co ty byś chciała? No Maja chciała gitarę, no i wyszło, że gitara jednak, więc to jest ciekawe, że to dziecko już w tym wieku, a już wie, czego chce trochę, no ma jakieś przeczucie.
No ma jakieś tam predyspozycje, gdzieś tam coś się zobaczy, jakby do tego nas ciągnie, więc no i na szczęście na tym zostało.
Mhm. Okej. Na szczęście tym zostało. Jak wspominasz ten czas szkoły muzycznej? Bo różne słyszymy opinie, że niektórzy bardzo pozytywnie, niektórzy jednak, że polskie szkoły muzyczne są bardzo takie osadzone w klasycyzmie, że ta nauka jest taka, no, nienowoczesna.
No tak, tak jak myślę też, jak Paulina Kula była waszym gościem, też dużo o tym mówiła.
Mhm. Mhm, mhm. Mhm.
No coś w tym jest, że rzeczywiście tak dużo tej klasyki.
Mhm.
No ja skończyłem pierwszy stopień, później jakby poszedłem swoją ścieżką.
Mhm.
Czy dobrze, czy źle, to ciężko to stwierdzić, bo jakby ma to swoje plusy i minusy, co też właśnie rozmawialiście tutaj kiedyś, że to jest osadzone na klasyce i dużo takich właśnie klasycznych muzyków wykształconych jest osadzonych w nutach.
Mhm, mhm. Tak, tak.
Tak, ja się cieszę, że
Uwolniłeś się od tego?
trochę uwolniłem, jakby nuty znam.
Okej.
Nuty znam, więc te podstawy mam, ale też to, że jakby później swoją drogą tam szedłem i sam musiałem sobie ćwiczyć, sam się rozwijać w tej grze na skrzypcach, że pozwoliło mi to tak trochę szerzej też na to spojrzeć, że nie mam problemu z tym, żeby wziąć skrzypce i zagrać do czegokolwiek.
Mhm. Poimprowizować, tak? Bo to jest ważna umiejętność, bo znamy właśnie wielu skrzypków, którzy są wyśmienitymi skrzypkami klasycznymi, ale no, kiedy chodzi o improwizację, to już jest im ciężko, więc to jest ważna cecha.
Poimprowizować, tak.
Tego się da nauczyć, czy
Ciężko mi powiedzieć, bo tak jak dużo ludzi mówi, ale to granie na skrzypcach, no jak, no przecież tam nie ma progów, nie ma nic, no jak tego się nauczyć?
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
No dla mnie to jest, i myślę, że dla wszystkich, którzy potrafią już grać na skrzypcach, no takie naturalne, tak, że to jest tyle, to jest tyle i tak dalej.
Tak. Mhm.
A
Ale masz jakieś takie wspomnienia właśnie, że no, to te początki, które są najtrudniejsze chyba, kiedy tych dźwięków trzeba dopiero szukać, te palce dopiero się oswajają.
tak, znaczy w ogóle,
No jest takie to piłowanie, to powiedzmy sobie <laughs> szczerze trochę.
no jest straszne piłowanie, ale w ogóle też pierwsze co, jak pani świętej pamięci już Katarzyna Kucharska, moja pierwsza nauczycielka skrzypiec, kiedy przyniosła na lekcję skrzypce, takie malutkie, dosłownie miały 30 centymetrów, może 40, rzeczywiście takie bardzo malutkie.
Mhm. Tak, tak, tak.
I pierwsze co zrobiłem, wziąłem te skrzypce do ręki, położyłem sobie na barku, tak jak być powinno, i przejrzałem się w lustrze, czy z nimi dobrze wyglądam, także
Mhm. Czy dobrze wygląda? No ciekawe to bardzo.
tak.
Ciekawy argument, ale no czemu nie? Może i tak.
No, ale wracając właśnie do tego, jak wspominam ten czas, no myślę, że też to każdy, kto chodzi do szkoły muzycznej, powie, że rzeczywiście tych zajęć jest wtedy bardzo dużo, bo był czas, kiedy i w szkole muzycznej byłem codziennie od poniedziałku do piątku, czasem też i w soboty, a do tego właśnie zespół pieśni tańca Częstochowa, wtorki i czwartki, więc rzeczywiście ten czas musiał być bardzo dobrze zaplanowany, ale myślę, że to jest bardzo dobrze i lepiej to wnosi do życia.
Mhm. Okej. Czyli powiedzmy, że jakieś pierwsze 10 lat twojego życia mamy omówione. <laughs> Do reszty wracamy za chwilkę, proszę Państwa, po krótkiej przerwie. Dziś z Przemkiem Szymonikiem, proszę Państwa, rozmawiamy w naszym studio. Muzyk, skrzypek, śpiewasz, tańczysz, no dużo, dużo tych rzeczy jest, więc o wszystkim będziemy sobie rozmawiać. Na razie mówiliśmy o twoich początkach twojej kariery muzycznej. I proszę Państwa, tu taka się pojawiła mimochodem rada, że jeśli wasze dziecko nie wie, co ma robić, czym się zajmować, to tu Przemek pokazał taki sposób, postawić je przed lustrem, powręczać mu różne akcesoria i zobaczyć, z czym to dziecko się dobrze czuje, bo u Przemka tak właśnie było, że on pierwsze, co zrobił ze skrzypcami, to zobaczył, jak z nimi wygląda, więc może to jest jakiś sposób na ułatwienie dziecku <laughs> wyboru jego drogi. To oczywiście tak pół żartem, natomiast dobrze, no minęła szkoła muzyczna i dylemat, co ze studiami, jak u ciebie to wyglądało? Czy muzyka, tak, czy nie miałeś tego dylematu?
Tak, znaczy tak jak mówię, to jeszcze było wcześniej, bo pierwszy stopień skończyłem tam w wieku 14 lat, taki buntowniczy wiek i bo ja w ogóle nie chciałem ćwiczyć na tych skrzypcach i to tak na złość, jak grałem to już na...
Mhm. Mhm, mhm. Mhm. Przecież sam je wybrałeś, no to komu na złość?
Tak, no ale tak mówię, taki buntowniczy wiek, później miałem rok przerwy od skrzypiec taki całkowicie, że w ogóle skrzypce dostałem od swojego proboszcza.
<laughs> Aha. Mhm. Okej. Okej. Tak.
którego brat za dzieciaka grał właśnie też na skrzypcach i wyremontowałem te skrzypce i tak dalej. One leżały przez rok i czekały.
Mhm. I czekały. I czekały.
Czekały na swój moment i ten moment rzeczywiście przyszedł, ale to już, tak jak wcześniej wspomniałem, to już było takie hobbystyczne typowo.
Mhm. Okej.
Przynajmniej w kwestii skrzypiec, ale jakby trwa cały czas, także już od...
Mhm. No właśnie, przecież grasz cały czas, muzykujesz. Tak mówisz, no może bardziej teraz tak na zasadzie improwizacji, niekoniecznie wykonywania utworów takich, chociaż na różnych okazjach też się pewnie to zdarza, że więc...
Tak, tak. I z tej strony, i z drugiej też, ale tak jak mówię, no myślę, że bardziej hobbystycznie.
Mhm. Okej. Ta muzyka dziś w twoim życiu cały czas się przewija przecież, bo no teraz chciałem cię spytać o taki ważny chyba w twoim życiu, bo w moim też był moment jak śpiewanie w chórze Piotra Rubika i koncertowanie z nim.
Tak, to też był moment, w którym się poznaliśmy.
No właśnie, tak to wtedy wyszło.
Kilkanaście lat temu.
Mhm.
Już pół mojego życia w sumie temu.
No właśnie, ostatnio wspominałeś, liczyłeś nawet, ile to już lat od tych koncertów było.
<laughs>
No sporo, ale ważne, jak wspominasz ten czas.
Super czas, super doświadczenie. Może no nie byłem tam jakoś bardzo długo, ale rzeczywiście te kilkanaście koncertów, nie pamiętam dokładnie, ale no świetna przygoda.
Mhm. Mhm. Pamiętasz jakiś wyjątkowy koncert albo jakiś wyjątkowy...
No myślę, że najbardziej wyjątkowym koncertem dla mnie to był koncert w Koszycach na Słowacji, któregoś listopada, pamiętam, gdzie na wielkiej hali jakiejś sportowej, nie pamiętam dokładnie, było 8000 ludzi na tym koncercie.
Mhm, mhm. Tak. Mhm. Mhm.
I jak dziennikarze z jednej stacji telewizyjnych później wyliczyli, bo był też o tym reportaż, że same brawa trwały ponad 40 minut na tym koncercie. I rzeczywiście to było niesamowite doświadczenie wtedy.
Mhm. Tak, to prawda, proszę Państwa, to jest niezwykłe i <clears throat> dlatego tak w tych naszych audycjach zachęcamy Państwa, czy Was jako rodziców, czy Was samych do takiej aktywności artystycznej, bo to daje szansę na niezwykłe przeżycia, których ciężko doświadczyć bez sztuki, bez kultury. To właśnie tylko wtedy można przeżyć tak wyjątkowe sytuacje.
No jakby też teraz jest tyle różnych możliwości ogólnie, wszędzie.
Mhm. Dokładnie. I w każdym wieku.
Wszędzie jest, w każdym wieku i na wszystko, z każdej strony można rzeczywiście coś dzieci mogą ciekawego robić.
I <laughs> tak. To jest ciekawy, Przemek, bo ostatnio wielu z naszych gości gdzieś tam mimochodem się właśnie okazuje, że właśnie ten zespół pieśni i tańca Częstochowa się przewija w ich życiu. Okazuje się, że wiele osób miało styczność z tym zespołem. U ciebie też tak było, jak sam wspomniałeś, od tego się zaczęło właściwie. Ty chciałeś tam być w tym zespole, czy po prostu chciałeś w ogóle gdzieś tańczyć i akurat tam trafiłeś?
No tak jak mówię, że tańczyłem sobie przy ołtarzu i tak się zaczęło, że poszedłem nawet bez przesłuchań, się przyznam.
No tak, ale że... Mhm.
Że przesłuchania były we wrześniu, a ja w sierpniu poszedłem i udało się.
Mhm. Ale myślę, że jako tańczący chłopak nie miałeś problemu z dostaniem się do zespołu, bo to zawsze jest deficyt.
I się, no tak, <laughs> udało się i rzeczywiście ta Świetna przygoda i nawet ostatnio prowadziłem koncert zespołu Częstochowa dla Uniwersytetu Trzeciego Wieku Politechniki Częstochowskiej, przedstawiając historię zespołu i też przygotowując się do tego koncertu też dowiedziałem się albo przypomniałem sobie, że ponad 2000 młodych ludzi się przewinęło przez zespół Częstochowa, więc no to jest mnóstwo osób.
<laughs> Mhm. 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 Okej. Mhm. No jest, jest.
No naprawdę świetna przygoda, wiele się można nauczyć.
Mhm. Mhm.
Już nie mówiąc tylko też o folklorze, o naszym polskim i tańcu i śpiewie, ale też to, ile jakich tam ludzi poznajemy, jakie się później relacje z tego tworzą, bo rzeczywiście nas wtedy, jak no, w moim wieku powiedzmy, w naszej grupie było dużo osób i rzeczywiście prawie wszyscy przeszli gdzieś tam do samego końca, tam do czasu studiów, kiedy się te drogi nasze rozchodziły, ale no kontakt mamy do dzisiaj, prawie wszyscy.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
Prawie wszyscy mamy ze sobą kontakt, więc to jest naprawdę coś wspaniałego.
No i mimo, że nie tańczysz już tak aktywnie w zespole, to gdzieś ten zespół cały czas w twoim życiu jest, bo tak mówisz, albo prowadzisz koncerty, albo jakoś tam wspierasz ich, czy pomagasz, ale też próbujesz zarazić tym tańcem dzieciaki. I o tym, w jaki sposób to robisz, proszę Państwa, opowiemy sobie już właśnie po przerwie. Dzisiaj rządzimy we dwójkę z Przemkiem Szymonikiem, proszę Państwa, muzykiem. Rozmawiamy z nim o jego drodze życiowej, muzycznej, tej drodze, która różnie czasem prowadziła, <laughs> różnie się błąkała, ale masz poczucie, że spełniasz swoje marzenia, że twoje marzenia jakieś spełniły się w twoim życiu, takie muzyczne, tak?
Tak. Tak. I w ogóle, że to, co robię, jakby nie daje nie tylko frajdę mi, ale tym, którym to przekazuję.
Mhm.
Jak właśnie wspomniałeś wcześniej, to, czym teraz się zajmuję, to też się już zrodziło 3,5 roku temu.
Mhm. Tak. Mhm.
I są to audycje muzyczne.
Mhm.
Audycje muzyczne w przedszkolach, szkołach. Nie, no, można to nazywać koncertami umuzykalniającymi.
Tak. Różnie.
Zwał jak zwał. Ja to nazywam audycje muzyczne.
Mhm.
I oczywiście jak wiele rzeczy w naszym życiu można powiedzieć nie tyle, że przypadkiem, ale po coś.
Mhm.
I też na zastępstwo pojechałem z Marysią Pospieszalską.
Mhm. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy serdecznie, której tata właśnie wciągnął mnie do zespołu i pierwszy raz na ten zespół zawiózł.
Tak. Mhm.
I pojechaliśmy w 2018 roku na miesiąc do Zduńskiej Woli.
Mhm.
Była tam potrzeba, tam jest taka pani, która prowadzi takie audycje muzyczne, jeździ po szkołach już kupę lat.
Okej.
I tak na właśnie miesiąc, żeby po placówkach pojeździć.
Mhm.
Wtedy to był temat polskie tańce narodowe.
Mhm.
No i rzeczywiście cały miesiąc tam spędziliśmy.
I to było coś naprawdę super.
Mhm.
To było coś super, bo kiedy pracujesz z dziećmi, kiedy dzieciom coś prezentujesz, to one są, nie da się być bardziej autentycznymi.
Mhm. Mhm.
To jest wszystko takie szczere i prawdziwe, to co one robią, jak one reagują i w czasie tańca, w czasie niektórych figur takich bardziej, można powiedzieć, popisowych, siłowych, coś tam się rzeczywiście dzieje, jakiś przerzut i tak dalej, to były momenty, że dzieci po prostu tak strasznie głośno krzyczały, że tak nie miały co zrobić ze swoją energią, po prostu krzyczały, płakały, były brawo i to daje tyle radości, że rzeczywiście one są w tym spontaniczne, że im się to podoba.
Tak. Mhm. Energią, tak. Mhm.
No i po tym miesiącu w Zduńskiej Woli stwierdziliśmy, no czemu nie zrobić czegoś takiego w Częstochowie?
Mhm.
Tym bardziej, tak jak no właśnie mieliśmy doświadczenie kilkunastoletnie już w zespole pieśni tańca Częstochowa, więc jakby tam podstawę już mieliśmy do tego, co możemy zaprezentować.
Tak.
No i wystarczyły w sumie 2 miesiące z 2000 przejechanych kilometrów od placówki do placówki z ofertą, żeby się zaprezentować.
Okej. Mhm.
No i tak to się zaczęło
I trwa.
i trwa, no z małymi przerwami, wiadomo z jakich względów, ale jakby cały czas trwa i staramy się to rozwijać coraz bardziej.
Jasne. Mhm. Super. Nie miałeś takich obaw na początku, że dzieci, tańce ludowe, że to nie chwyci, że to nie te czasy, że to nudne, jakieś takie dziwne?
No niby jest nadal jeszcze tak, że tańce ludowe nie są jakoś tam...
Mhm.
Jakby folklor ogólnie jest już bardziej rozpropagowany, bardziej popularny, ale nadal to nie jest tak, żeby było tak całkowicie na luzie.
Mhm, mhm. Tak.
Aczkolwiek, no to jak my też prezentujemy te tańce, więc te dzieci widzą, że to jest coś naprawdę fajnego, ciekawego, dużo się dzieje, kolorowe stroje i
Mhm. Mhm. Ja pamiętam, jak prowadziłeś koncert chyba w Filharmonii Częstochowskiej, też taki edukacyjny, to właśnie to było super, że to nie jest tylko pokaz, że nie tylko dzieci na to patrzą, ale wciągacie w to dzieci, tak, żeby podeszły, dotknęły, żeby zatańczyły. I to się okazuje, że właśnie wtedy nawet takie dzieci w wieku, który byśmy <laughs> powiedzieli takim trudnym wieku, dają się w to ciągnąć, że ta kultura ludowa jest ciekawa mimo wszystko.
no to prawda, właśnie <laughs> tak, pamiętam tą audycję Filharmonii, gdzie rzeczywiście na dużej scenie prowadziliśmy, wtedy też zespół Częstochowa tańczył, ale jakby no chcieliśmy tą swoją formułę trochę wdrożyć.
Mhm. Tak.
No trochę to inaczej jest, jak my jeździmy do szkoły i na sali gimnastycznej, no możemy zaprosić dzieci do współpracy, rzeczywiście, czy nauczyć ich jakichś podstawowych kroków, bo jakby na tym też się opieramy, żeby zaktywizować dzieci, które nas oglądają, nauczyć podstawowych kroków, jakichś zabaw, bardzo proste rzeczy, ale żeby ich tym zarazić tak pozytywnie.
Mhm. Jasne. Mhm. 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 Mhm.
No i chcieliśmy właśnie to wcielić w życie też Filharmonii. No trochę się mieliśmy obawy, ale jakby nie było sprzeciwu i udało się, że dzieci też weszły do nas na scenę, mogły się popisać, zatańczyć.
Udało się. <laughs> Udało się. Mhm. Mhm.
I często się spotykamy z takim odbiorem, chociaż głównie jeździmy po przedszkolach i szkołach podstawowych, ale zdarzały się starsze klasy, gdzie Niby tacy najbardziej buntownicy, a jednak byli też chętni do zabawy i to też jest super.
Mhm. Starszy, tak. Mhm. No właśnie. Mhm. Super, to proszę Państwa, może się okazać, że u Waszych dzieci czy wnuków w przedszkolu czy w szkole kiedyś pojawi się Przemek z taką audycją, to już Przemka znacie i wiecie, co tam się będzie działo. A będzie działo się na pewno wiele, dużo i kolorowo. I znów chwilka przerwy i wracamy do naszej rozmowy. Z Przemkiem Szymonikiem dzisiaj, proszę Państwa, rozmawiamy sobie o jego życiu po prostu, o jego pasjach, o tym, co robi, czym się zajmuje. Mówiliśmy o audycjach, ale też ty, Przemek, jesteś chyba takim człowiekiem odważnym, nie boisz się wyzwań, bo pamiętam, że przecież organizowałeś w Częstochowie występ baletu Kostroma, z tego co pamiętam, tak?
Tak, Narodowy Balet Rosji Kostroma i Narodowy Balet Ukrainy Wirski.
No właśnie, sprowadziłeś się do Częstochowy, więc gdzieś tam takie organizatorskie potrzeby też masz w sobie, żeby nie tylko występować, ale też organizować coś, jak to...
Lubię organizację, lubię punktualność.
Mhm.
Mam takie powiedzenie, co nie wszyscy lubią, że lepiej być pół godziny za wcześnie niż minutę za późno.
Mhm. No to wśród artystów jest mało popularne <laughs> powiedzenie.
Tak, no dlatego nie jestem artystą. <laughs> Może dlatego.
<laughs> Okej.
Ale rzeczywiście tak, no myślę, że mam w sobie trochę tej odwagi, że no udało mi się ściągnąć do Częstochowy właśnie i Wirski, i Kostromę i coś takiego dużego zrobić.
Mhm. Okej. Okej. Mhm. I się udało. No i przepraszam cię, muszę cię o to spytać, a skąd pomysł z policją? <laughs> Bo miałeś też taką krótką przygodę.
Tego się bałem.
A, jednak.
Lubię granatowy, co na YouTubie będzie można zobaczyć, tak.
Okej. <laughs> I to tylko... No tak, już było, że wygląd się liczył ciebie, <laughs> tak, więc, tak, bo ze skrzypcami to jednak tak, że mundur, tak, że to było to.
Dokładnie. Tak.
Ale nie wyszło, tak?
Na tym skończmy.
Na tym skończymy. <laughs> Dobra.
Wolę tańczyć.
Tak, ale no to jeszcze chciałem cię jedno spytać o to, że szukając wybranki swojego serca, że tak powiem, też się kierowałeś tym, że akurat twoja żona śpiewa i to pięknie?
No, może nie tyle, że szukając, ale jakby to też w tych kręgach muzycznych się jakby zamknęło i otworzyło coś nowego, że tak to ładnie powiem, bo to na zaduszkach artystycznych ja grałem, Kasia, moja żona, pozdrawiam cię serdecznie.
Mhm. Mhm. No właśnie. Mhm, mhm. Pozdrawiamy Kasię oczywiście.
Ona wtedy śpiewała i no i tak to się zaczęło i
I tak zostało. <laughs> Mhm.
trwa już długo, a już od 125 dni jesteśmy małżeństwem.
Okej. O, słodko. Macie jakieś takie wspólne plany, że będziecie razem właśnie coś działać? Czy, no Kasia na razie studiuje jeszcze, tak? To jeszcze jest na takim etapie, że też pewnie nie wie, co będzie robić w przyszłości tak naprawdę.
Tak, po studiach muzycznych jest ciężko o pracę, więc coś na pewno będzie trzeba wymyślić.
Mm. Coś wiem na ten temat, tak.
Jakby mam w głowie różne pomysły i projekty, które chcę wcielić w życie, może w najbliższych kilku miesiącach się uda i wtedy coś z Kasią wspólnie stworzymy.
Mhm. Okej. Super, no to na pewno też jest duży plus, te wspólne pasje.
Chociaż tak mówisz, no jest, muzyką jest ogólnie nie za łatwo <laughs> i zawsze jest taka cień niepewności, co dalej, co w przyszłości. No ale z twoją pomysłowością myślę, że nie macie się co obawiać, że zawsze, zawsze coś będzie jeszcze do zrobienia.
Zawsze myślę jest tak, że zawsze się układa i nie ma tak, żeby się nie dało nic zrobić.
Mhm. Jasne. Najbliższe plany, jakieś koncerty, występy, gdzieś możesz zaprosić może, żeby cię usłyszeć, zobaczyć.
A wracając do zespołu Pieśni Tańca Częstochowa, gdzie 3,5 roku temu reaktywowaliśmy, można powiedzieć, kapelę zespołu Pieśni Tańca Częstochowa, jakby znowu trochę się rozkręcamy i w najbliższą niedzielę, nie w najbliższą, za tydzień w niedzielę 30 stycznia o godzinie 20 w Duszpasterstwie Akademickim Emaus w czasie mszy będziemy grać tą kapelą, więc tak trochę na ludowo będzie.
Tak. Mhm. Mhm. Tak. Mhm. O. Mhm. No to zapraszamy Państwa serdecznie, bo to bardzo ciekawe jest zawsze usłyszeć taką kapelę na żywo, jak to jest zupełnie inna muzyka niż się może Państwu czasem wydawać.
Zapraszam. To prawda.
Super. Przemek, bardzo dziękuję za wizytę, dziękuję za rozmowę. Państwu również dziękuję, nie ma Marty, więc muszę powiedzieć to słowo. Zapraszamy do subskrypcji kanału Radia Fiat i do usłyszenia.
Dzięki.
Co nas rusza? Co nas wzrusza? Rusz się, wzrusz się! Do góry nogami. O zwykłych rzeczach na nowo. Zawracamy głowę. Zmieniamy myślenie. W czwartki od 14:10 w Radiu Fiat rządzą Marta i Darek Madejscy.